Cześć, jestem Tomkiem i dzisiaj mamy już w zasadzie koniec lata i koniec lata zawsze mi się kojarzy z premierami bardzo dużo różnych rzeczy związanych z techniką użytkową, ale przede wszystkim chodzi, wiadomo, o iPhony, bo one zawsze wychodzą gdzieś we wrześniu, w połowie września i pamiętam na przykład taką sytuację, kiedy jechaliśmy z żoną jakoś tuż po ślubie i pamiętam dokładnie jeden taki moment, kiedy przejeżdżaliśmy gdzieś w takiej miejscowości koło Rzeszowa i tam powiedziano wtedy w radio, że iPhony, to był chyba siódemka, nie będą miały wejść na słuchawki i to było szokujące, a dzisiaj już wiemy, że w zasadzie praktycznie wszystkie telefony takie może trochę high-endowe bardziej, czyli te powyżej 1000 zł już tego wejścia często nie będą miały i normalnie kupuje się słuchawki bezprzewodowe. Czy to dobrze, czy to źle, ocencie sami, ale widać, jak Apple ma wielki wpływ na to, w jaki sposób postrzegamy <laughs> rzeczywistość technologiczną. No a ja dzisiaj mam paczkę, która do mnie przyszła i to jest, jak się domyślacie, iPhone 14 Pro. Ja się bardzo przywiązałem do 13 Pro, to był mój najdłużej trzymany telefon w ogóle przeze mnie jako osobisty, razem z Pixelem 5 na stałe, no ale 14 Pro ma parę rzeczy, które może mnie skuszą, chociaż cyferki nie ma takiej fajnej, bo 13 to jednak taki fajny numer, taki troszeczkę mistyczny, 14, taki zwykły, no ale dobra, co zrobić? Także otwieramy sobie tę paczkę. No tanie to nie było, to wiecie, że te ceny są no, na nasz rynek to horrendalne. Ja je trochę rozumiem, no, z ekonomicznego punktu widzenia przy tych kursach, jakie aktualnie mamy, nie jest to nic tak naprawdę zaskakującego. Zaskakujące było to, jak dla mnie, że te iPhony w Polsce nie drożały tak naprawdę od 4 lat w ogóle prawie, że tak jakieś tylko minimalne podwyżki, więc i tak nie było źle przez lata, no ale jest jak jest. Dobra, jakaś papierologia. No i jest, o, iPhone 14 Pro. Ja wziąłem ten szary, czy prawie czarny, bardzo mi się podoba. O, tutaj jest jeszcze stary iPhone 13 Pro, weźmiemy go dla porównania. Inaczej, jak widzicie, stylówka jest zrobiona. Tutaj mamy tył telefonu, a tutaj przód, bo oni się naprawdę chyba chcą pochwalić tą dynamiczną wyspą. Także otwieramy teraz ten telefon i zobaczymy takie jakieś, zrobimy sobie pierwsze wrażenia. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, no to szczerze, ja tu nie jestem po to, żeby robić jakieś miliony subów i tak dalej, tylko po to, że jeżeli ktoś chciałby zapytać się o coś, a o takie bardzo konkretne, małe rzeczy, szczególnie takie jakieś wszelakie, nazwijmy to brzydko, pierdółki, walcie śmiało w komentarzach. No to co, jedziemy, otwieramy to. Aha, tu się trzeba otworzyć te takie naklejki. Nie. No dobra, zeszło. I góra. Pyk. Otwarte. No jest telefon. On wygląda, no jest ciemniejszy z wyglądu, już widać, że to trochę inaczej wygląda niż mocno taki, oni to nazywają grafitowy kolor 13 Pro. Jak widzę na nagraniu, nie widać tego aż tak bardzo. W realu ta różnica jest, no jak dla mnie dość wyraźna.
No i co? Telefon, myk, myk. I co? Otwieramy. Zdejmujemy papierek. No i wygląda bardzo podobnie. <laughs> I tak naprawdę, jeżeli nie jesteście ultrageekami, to według mnie absolutnie nie kupujcie 14 Pro, jeżeli macie 13 Pro, bo ta różnica będzie minimalna. Nawet profesjonaliści, jeżeli chodzi na przykład o aparat, nie zdołają tak naprawdę jakoś specjalnie wyłuskać aż tak dużo więcej z tego telefonu, a profesjonaliści używają zazwyczaj profesjonalnych aparatów i tak, więc nie ma tutaj jakiegoś wielkiego znaczenia to, czy macie 13 Pro czy 14 Pro, ale oczywiście różnice są i dla ultrasów, dla geeków, dla nerdów, tak, absolutnie. Ja nawet nie rozpakowując wiem, że i tak pewnie powinniście go kupić po to chociażby, żeby zaspokoić swoją ciekawość, jak działa ta wyspa tutaj dynamiczna, no i oczywiście, żeby sobie posprawdzać te aparaty, a potem po na przykład 2 tygodniach zrezygnujecie, czy chcecie ten telefon oddać, bo wam niepotrzebny jednak z tymi nowymi bajerami, bo ta różnica nie jest zbyt aż tak znacząca, czy sobie go zostawicie, a sprzedacie poprzedni, szczególnie, że ceny 13 Pro wzrosły, więc nawet używki można sprzedać w naprawdę niezłej cenie. Zawsze to było tak z iPhone'ami, ale teraz tym bardziej, więc nie ma tutaj jakiejś olbrzymiej straty tak naprawdę. No dobra, to włączamy ten telefon i zobaczymy, co tutaj się nam pokaże. No, jest logo jak zawsze. Podobno ma być dźwięk w nowym iOSie na włączaniu się tego, tak jak w Macach, ale jak na razie nic nie słyszę. Może trzeba coś uruchomić. Pyk, pyk. No, mamy dzień dobry, cześć czy hello i taka nowa tapeta. A jedna uwaga co do iOS 16, jeżeli instalujecie ją na starszych telefonach, to przynajmniej mi na 13 Pro zniknęły stare tapety. Wszystkie, nie tylko te dynamiczne, które wymagały dociśnięcia na ekranie, a to teraz będzie wywoływać po prostu menu zmiany tapet, więc to rozumiem, ale po prostu wszystkie inne stare tapety. Także jeżeli lubiliście na przykład te różne takie skaliste tapety dzień, noc, no to one no zniknęły. Chyba że jest jakiś trik gdzieś tutaj, może trzeba przeinstalować system całkiem na świeżo i znowu będą, ale nie wygląda na to. To w 14 Pro oczywiście jest tapeta taka firmowa. Jak widać, jasne, jest u góry i u dołu, no i nie boją się pokazać tej wyspy, jak w poprzednich iPhone'ach było tak, że te stare, oryginalne tapety były takie ciemne u góry, żeby to wycięcie słynnego notcha ukryć, no to tutaj tego nie ma. Dobra, otwieramy. A, no to muszę zrobić całą konfigurację. Pyknę konfigurację i widzimy się już wkrótce. No, jestem z powrotem i mamy ustawiony już iPhone 14 Pro. Widać u góry tę pigułę. Sam nie wiem jeszcze, co o tym myśleć. Prawdę mówiąc, moim głównym zarzutem do tej właśnie, do tego wycięcia w ten sposób zrobionego jest to, że będzie się wcinać w filmy oglądane. To znaczy, wiadomo, że nasz rozszerzony ekran jak damy, to i tak się będzie wcinać, czy to w poprzednim iPhone'ie, czy w tym nowym, no ale jednak No zresztą zobaczmy, jak to wygląda porównując. No właśnie, o, tak to wygląda, więc jest to wcięcie nieco niżej, ale za to jest nieco mniejsze. No i trzeba tak naprawdę sprawdzić swoje własne oczy, czy cię coś nie będzie wkurzało, jak będziecie patrzeć właśnie na to. Także za chwilę będę sprawdzał też i filmy. Ale poza tym to nie będzie jakoś przeszkadzać przesadnie. Oczywiście to, co już widzieliście pewnie w wielu filmach ludzi testujących te iPhony, to to, że jeżeli włączymy sobie muzykę i puścimy, no to pojawia nam się właśnie taki widget, który można sobie, jeżeli się go przyciśnie dłużej, i zresztą fajna wibracja tutaj, no to się pojawia, o, obsługa właśnie tej muzyki. A jeżeli klikniemy długo, no to wtedy pojawi nam się, o, cała aplikacja. W ogóle jeśli chodzi o wibrację, to ja mam takie pierwsze wrażenie tylko, że wibracja jest nieco inna w iPhone 14 Pro, bo wibracje w iPhone'ach nie były zmieniane od lat już i może to wrażenie, może jakieś inne wyważenie telefonu, ale moim wrażeniem jest to, że jest minimalnie inna. Czy lepsza? Trudno powiedzieć, działa po prostu bardzo dobrze, bardzo fajnie punktowo. I bardzo jest to przyjemne. Tutaj niektórzy z youtuberów mówili, że no w takim razie wszystkie te takie różne notyfikacje, z których każda wyglądała nieco inaczej, będą się chować w tym, czy w zasadzie będą przyczepione do tego czarnego wycięcia w ekranie u góry. No i mamy faktycznie w tym momencie oczywiście dźwięk. Przełączymy tryb działania. O, widzicie, teraz się przełącza z wyciszonego na dzwonek. Oho. I mamy też słuchawki. Słuchawki otwieramy. A, i słuchawki się pojawiają w sposób klasyczny, chociaż pamiętam, że jeden z youtuberów mówił, o już to było stare, a teraz wszystko będzie się pojawiać tutaj. I one się będą pojawiać tutaj, jak już połączone, ale tylko wtedy, kiedy je włączacie tak nie za pierwszym razem, czy nie jeden raz na przykład od paru minut. Wtedy się pojawia to takie większe okienko, ale jeżeli przełączacie między różnymi urządzeniami, to powinien się Wam pojawiać ten paseczek u góry. Ja wiem, że teraz, o właśnie, na przykład włączyłem sobie powiadomienia, o tak, i mi się pojawia muzyka, ale gdybyśmy mieli słuchawki w uszach, o właśnie, to pewnie się nam pojawi. O właśnie, teraz widać, że słuchawki mamy podłączone. Wygląda to nieźle, przyznaję. Więc zobaczymy, co dalej się tutaj uda odkryć. To jest oczywiście zabawa na długie wieczorne godziny, wczesno-jesienne już, więc będziemy mieli się czym bawić. Jeżeli macie jakieś pytania, takie konkretne jakieś aplikacje, co, gdzie się, jak pojawia, czy tak, czy inaczej, jak to działa w interfejsie, no to zadajcie je w komentarzach. Co do zdjęć, to ja teraz ich nie przetestuję. Jedno, co mnie bardzo cieszy, co prawda, to jest to, że zdjęcia, jak mniemam, będą po prostu bardzo dobre. I tak jak wspominałem, laicy prawdopodobnie nie zauważą jakiejś wielkiej różnicy, a i profesjonalni fotografowie Zauważą oczywiście, szczególnie jeżeli będą robić zdjęcia w formacie RAW, no to będzie fajna, duża rzecz. 48-pikselowy sensor na pewno sporo może tutaj dać, można będzie sporo z tego wyciągnąć, super. A mnie bardzo cieszy jedna rzecz, że mamy tutaj przybliżenie nie tylko pół, 1 i 3, tylko też 2. Bo w ubiegłym roku zauważyłem, że jak robię zdjęcia, szczególnie portretowe, no to one tak to 3 to jest przybliżenie trzykrotne, to jest około 77 mm, super, ale trzeba się już wtedy sporo oddalić. I jeżeli oczywiście robię jakąś taką sesję fotograficzną, to raz, że zazwyczaj mam swój własny profesjonalny aparat, a dwa, no to jeżeli próbuję telefonem, to muszę dość sporo odchodzić, ale to wiadomo, z tym się wiąże sesja fotograficzna, ale jeżeli robię komuś portret tak szybko, gdzieś tam w restauracji czy coś, siedzę naprzeciwko na przykład kogoś i robię mu zdjęcie, no to ta trzykrotna długość obiektywu jest już za duża. Już jestem zbyt blisko, muszę gdzieś tam odchodzić, kombinować. A portretu nie zrobię właśnie zbliżając się i na przykład przybliżając ręcznie tutaj na 2,5 czy 2 przybliżenie obiektywu. Więc w tym momencie portret mogę robić na przybliżeniu dwukrotnym i to jest bardzo dobre, bardzo praktyczne. Faktycznie mimo tego, że mieliśmy lepszy zoom czy dalszy zoom, to trochę tej pośredniej odległości brakowało, więc bardzo się cieszę. No tak poza tym, no to telefon jest taki, tak jak mówię, czarny. Fajnie wygląda, ale nie różni się przesadnie od tego poprzedniego, no jest po prostu ciemniejszy, jeśli chodzi o wygląd. Mamy to wycięcie, zdjęcia będą trochę lepsze i prawdę mówiąc, jeżeli zastanawiacie się, jeśli jesteście zwykłym człowiekiem i po prostu używacie telefonu, nie bawicie się nim w kółko, no to nie ma zupełnie sensu, już teraz to mówię, nawet jeszcze przed recenzją, kupować nowego telefonu, szczególnie jeszcze przy tych cenach, ale jeżeli jesteście fanami, geekami, no to jak najbardziej do zabawy będzie to świetna rzecz i pewnie parę dobrych miesięcy, jeszcze biorąc pod uwagę to, że Apple wypuszcza dość regularnie update'y systemowe, więc jakieś nowe funkcje się pojawiają, będziecie mieli zabawy. Cóż, teraz to tyle. Do następnego.